Siemano, to ja JJayGrzYb, ze mną jest adziox i jesteśmy na serwerze.
S cztery pięć kropka mineserv kropka e u dwukropek trzy osiem cztery jeden cztery I P w opisie.
<laughs> Spoko fail.
Dobra.
Um,
Informacje. Pięć osób w gildii, nowa gildia, reaktywacja nowej gildii. Yy, zacznijmy od pokoi. Dobra, pokój Pienio dwa tysiące trzy mojego kuzyna. Jak widzicie, jest bardzo skromny. No chodź tu, nowie.
no ja jestem tu, lagi są.
Pokój jest bardzo skromny. Łóżko z Ikei, znaczy się z McDonalda. Pokój Soldierka jest on taki super, ponieważ ma skrzynię, a w tej skrzyni praktycznie jest nic i to jest najlepsze. Teraz pokój, yy, pokój użytkownika. Yy, J J GrzYb nieczynne yy, z powodu, że zamknięte. W skrzyni ma arbuzy, wezmę mu trochę. Yy, pokój Grab Skate, ciągnij się zanim wejdziesz. No i on ma bardzo duży pokój. No i wziąłem dwa diaksy, J J GrzYb. No i mój pokój.
No, no bo ale dałem mu taki ładny mieczyk, o, o, ten, o, Smite trzy.
Mój pokój jest ogółem najlepszy, bo przypomina mi pracownię.
Chyba sraczkę.
Węgiel, dobra, chodźmy.
Yy, to jest mój pokój, bardzo ładny.
W ogóle pokaż widzom, ile mam diaksów.
Na pokoju mamy coś takiego J J GrzYb, nieczynne z powodu, że zamknięte.
Patrz, pokaż widzom, ile, ile jest ten diaksów mam.
Jestem bardzo biedną osobą, a w sumie hełm założę. Jestem bardzo biedną osobą, no bo wszystko, co mam, trzymam ogólnie, fuck.
No chodź tu, pokaż, no pokaż im, ile mam diaksów.
Trzymam, czekaj. Czekaj, Z W. Mm, idę na chwilę na spawna.
No dobra, to ja może wezmę już te diaksy.
Mus, muszę zespawnować.
Zanim ty wrócisz, to...
To są moje diaksy. F, home. I teraz taki fail naciskam F trzy.
Nie.
Ale mnie korci, jeny. Dobra.
No wiem, mnie też.
Gdzie jesteś?
Pokaż widzom, ile mam tego w skrzyni wiesz czego diaksów.
A gdzie, gdzie masz te diaksy?
No w skrzyni gildii głównej.
Głównej. Tak, to są adzioxa diaksy. Ja mam tylko stack. Bo aż mnie nie korci do kopania.
Dobra, no to pokażmy teraz tutaj. Nie, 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 jeszcze nie. To jest w ogóle pokój, yy, gdzie tu walnął meteor, meteoryt. W ogóle jesteśmy w Rosji. No i jedną kratkę tam do góry to jest ten jak im tam Moskwa, nie? I tam są ci, te wiecie, Staliny i... <laughs>
Ty jesteś głupi, ale dobra.
No wiem, Staliny są super. Dobra, to jest nasza farma taka.
Czekaj, ja sobie, wiesz co, y, multiplayer wezmę na dwadzieścia, dam ten czat widoczny. A tak w ogóle sobie zmieniłem, teraz nie wyrzucam przedmiotów Q, tylko K, nie?
Dobra.
Bo tak mnie to wkurzało. Tak, ja jestem bardzo biedny, to jest moja ten...
No to...
O, trzynaście jeszcze diaksów, wow.
Ty jesteś biedny, to pokaż, jakie itemy dobre ma grab. Graba.
Ty, no właśnie, on jest najbogatszy.
Czekaj, patrz to.
Heheszki. <laughs> Ja walę.
Prezent.
Dobra.
Ogólnie my nie wiemy, co wczoraj jedliśmy i robiliśmy, więc dzisiaj mogą być przypały.
Patrz, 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 patrz na skrzyni graby. Nie bierz tego diaksa.
Graba jej, diaks, ale co to jest?
Kardy.
<laughs> Prezencik.
Dobra, chodź.
Szkoda, że nie można robić tak, że włożyć do skrzynki tabliczki i w niej czegoś na, i w niej coś napisać.
No, wtedy to, to by nie była już skrzynia, tylko rezerwa dla głodnych małp.
Dobra, mów, co chcesz robić, bo Adziox jest szefem gildii, ja jestem moderatorem. Mówił, czy dostanę wyższą rangę. Jej, cieszę się bardzo.
Ale jej nie dostaniesz. Nie, nie no, dostaniesz kiedyś.
Ej, masz stone'a?
Hmm, tak, nie, nie mam stona, chociaż kopię Silk Touchem, nie.
Dobra, odwróć się i daj mi ze stack albo mniej.
W ogóle na serwerze jest wgrany szybki exp.
No i dostajecie, jak jesteście nowi, nie? Y, to dostajecie ziomki... Y...
Weź to zamuruj, nobie.
Wiem.
Jesteś nobem, uświadom to sobie.
O rany, rany, jestem niepokonany. H I P H O P.
Chyba jestem sobie, uświadom to Bogiem.
Jeny.
Ciekawe, kiedy pieniądz.
Dobra, y, dokończę. No i na serwerze, y, jak zabijecie tą świnkę, czy jakąś zwierzątko, czy jakieś zwierzątko, to...
Osobę to macie level P V P. Nie, nie zwierzątko.
To, to, to...
Osobę. A z miecza to, dosta, to, do, to jest takie coś jak level P V P. Ja mam P V P God i mam sześćdziesiąty szósty level P V P i za każdy ten dostajecie diaksa, więc w sumie warto.
A i tak w ogóle diaksy wypadają ze stone'a.
Choć no, jest bardzo duża szansa. I
Znaczy, no nie zawsze, ale czasami.
tylko trochę głupi ten system kupowania V I P-ów.
Czemu? A, no. Musisz kupić doładowanie w Orange i dać...
No, bo musisz kupić nie w orange, tylko w... Będą prawa autorskie. Nie w orange, tylko w pomarańcze.
A, spoko.
Znaczy pomarańczowe. Musisz kupić doładowanie w pomarańczowym. No i dać kod adminowi. No ale nie, tak to serwer jest fajny.
No, V I P, V I P na serio jest trochę zryty, ale y, wymieniamy to wszystko na stone'a.
Grzyb. Grzyb.
Co?
Zakład, że za to nagranie dostaniemy V I P a?
Zobaczymy. Ja tam z nim gadałem, nie? Ale wiesz...
Ale oni nie mogą... Ej, lol, jakiś R G siemanko.
On mówił, że...
W ogóle droga y, ciążąca przez naszą gildię Tom, a naszą gildię starą, to jest jakieś trzy tysiące kratek?
Po co mówiłeś? Jak teraz nam, nas znajdą, to będzie przypał.
A skąd wiedzą, że to jest na przykład nasza gildia?
<laughs> Okradamy kogoś. Yeah.
O, tak jak wtedy, jak znalazłem z, z pieniem kogoś gildię, nie? I wiesz, co się okazało?
Co?
I tam było takie coś, że był napis okrad-, okradajcie sobie co chcecie, ale nie bierzcie diaksów i taki stak diaksów w skrzyni, nie?
Jeny, nuby.
Coś.
A bo wtedy co my znaleźliśmy w tej starej bazie naszej, tej pierwszej, yy, to niedaleko. Ja sobie chodziłem, szukałem potworków i znalazłem ten. Ej, to mogłeś zostawić!
Jaka to była ta pierwsza ten baza?
Ten domek, co Graba budował z ten, z kobla.
Aha. Bo moja pierwsza baza w ogóle bez was to był zamek na sto kratek, ale okradli go Piskwa dwa tysiące dwa, ale spoko, ja go mam na dwa hity, więc...
Ej, ale mogłeś to zostawić tutaj taką ścianę fajną, to tak fajnie by wyglądało.
Nie no, i tak robimy kopalnię, nie?
A tu będzie kopalnia.
No.
Gdzie teraz kopać?
Kopytko.
Jej, lubię kopytka.
No daj, chodź, kopiemy. Co ty robisz?
A w dół!
Widać, że mama mnie kocha. <laughs> Nie no, żartuję.
Jesteś głupi.
Fuck! Ej, lol, pułapka.
Nie gadaj.
<laughs> Chodź zobaczyć, pułapka.
A, wpadłem do pułapki.
No, no, won mi. Ej, no mój diaks.
A, no już czekaj, już ci oddaję, masz.
Nie, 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 nie oddawaj, nie oddawaj. No dobra. Diaks.
Czyli robimy tak, że y, kopiemy jedno i w dół, tak jak to było na y, YouTube'owej wyżynie.
Nie, nie, nie. Jak było na YouTube, że nie?
No, że kopali jedno i potem jedno w dół. Takie schodki robili.
Wiesz co? Ja zaraz będę miał trzysta taki diaksów, nie chcę się chwalić, ale możemy robić bloki diaksowe, tylko po co nam?
No. Jak ktoś bije, będzie miał radochę.
Eee, wiem, co dam ci na prezent. Kiedy masz urodziny?
dwudziesty szóstego sierpień.
No to masz pecha, tak gdzie już nie będzie istnieć. Nie no. Eee, w ogóle konkurs.
O, o, od razu mówię, że ja nie jestem jego organizatorem. Od razu mówię.
No tak, ale yy, konkurs jest trochę warty, jeżeli chcecie z nami grać. Więc tak, polega na tym, że w komentarzu musicie napisać yy, w nawiasie takim kwadratowym, nie wiem, kwadratowym? Tak się mówi?
Nie mam pojęcia.
Powiedzmy, że w kwadratowym.
No, pokażę wam, o co jemu chodzi. O coś takiego wyślę na czacie, zobaczcie o to.
Nie, dobra, ja wyślę. Patrz, takie coś, P, tak i czekaj. No tak, takie coś, tylko że ten drugi nawias to jest w stronę T P, no z tego P i ta, i potem musicie napisać coś, co w, co w nas najbardziej lubicie i najlepsze komentarze będą wygrywać i będziecie mogli z nami nagrać odcinek i dodatkowo będziecie mogli być dodawani do gildii, jeżeli oczywiście nie jesteście chamscy, bo jak jesteście chamscy, to wiecie, my znamy komendy F X.
No, no tak, no. <laughs> <laughs> Ja ogólnie myślałem o tym, żeby powiedzieć, co, co jest z tym, tym naszym skybloczkiem.
To grzyb... Grzyb zhakował serwer S K K F-a.
Co?
Nieważne.
Ja walę.
Dobra.
Yy, ogólnie z naszym skyblockiem jest tak, że my już go mamy w dupie i mamy was gdzieś. I adziox powiedział, że nie chce mu się już nagrywać, bo jest bez sensu skyblock i usunął mapę.
No, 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 jasne. Ja, mi się nie chce nagrywać, ja nawet nie nagrywam. Zastanów się, co mówisz. A w ogóle to mój e-mail to naleśnik zombie kropka p l.
Po prostu mnie nie lubisz. Okej, spoko. Yy, biedną mamy farmę, bo nie chce nam się wyjść na powierzchnię i szukać tych.
Dobra, hehe. Nie, nie nam, pieniowi.
Yy, ale będziemy mieli kopalnię.
Tak jak miał być mob grinder.
<laughs> Bo grinder chcieliśmy zrobić, ale no niestety, no tak wiecie, troszeczkę blisko mamy bedrocka. Ej, wiesz, to jest przypał, oni teraz mogą przekopać całą mapę i nas odszukać.
Blisko. Sam jesteś. Przeszukam. No nie. Eee, jak, jak niby?
O, wiesz, są tacy ludzie.
No tak, masz rację, są tacy ludzie. No wiesz, admin zabrał mojemu koledze E Q, nie? Bo, bo mój kolega miał lepsze niż on.
No właśnie Grabę wczoraj y, admin okradł, nie? Wziął wszystkie mu przedmioty z eku, wyciągnął i pff, lefoch, mam cię w dupie.
No damy chyba Grabowi diaksy na E Q, nie?
No tego, co tam do skrzynki włożyłeś.
Znaczy my ich nie... <laughs> Mi ich nie szkoda, bo ja mam trzy staki zaraz.
No, a ja mam dopiero dwa.
Teraz Adrian, nieważne diaksy, daj konto. Nie.
A ja znam hasło jednego takiego kolegi.
Yy, kolega się nazywa J J Grzyb.
Nie, J J Joker.
Wiedział.
Wiedziałeś, że to powiem, nie?
Gdzie ty jesteś?
W... To jest właśnie zadawanie się za dzioksem, nie?
Ale patrz, ładną mam, mam twarzyczkę, nie?
Wyglądasz jak biały murzyn.
<laughs> Pato, magiczne dresy mocy.
Jaki dresiarz, lol.
Jaki dres.
Ja w sumie też. Protection cztery, Blast Protection cztery, Thorns dwa, Protection trzy, Protection dwa.
W ogóle
Fuck you.
wspomnimy, wspomnimy o tym, że robimy serwer trzysta slotowy. To znaczy,
Dobra, weź ich już nie okłam. <laughs> Nie, wiesz, tak.
znaczy my robimy, ale ty jeszcze o tym nie wiesz.
Ej, ja, ja chyba temu robię screena.
Ja zrobiłem właśnie.
I wyślę wam, ludzie, dam wam tam komentarze czy coś.
No, tak, i F trzy jeszcze wciśniesz, nie?
Dam im ten, dam im...
Poza tym nawet jakbyś kliknął F trzy, chociaż nie klikaj, to to są cztery różne mapy, bo to jest naprawdę duże. Jak się kończy jedna, to jest druga, no tak kwadrat duży z czterech map i na każdej są te same kordy, więc
Ja kliknę F trzy.
nie klikaj.
Ale wiesz gdzie? Na spawnie.
Gdzie?
Na samym środku spawna.
Ty, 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 mo-, ty może zgadną, gdzie jest spawn.
F trzy. Macie. Podziwiajcie chwilę, róbcie sobie screeny, czy co tam chcecie. Koniec F trzy.
Aparatem do zębów.
Patrzcie, to jest mój miecz. Bane of Sharpness cztery, Looting dwa, Fire Aspect dwa, Unbreaking trzy, Efficiency cztery, Silk Touch jeden.
Mamy...
I to są takie.
Ej, chodź kampimy na nowych.
Co?
Chodź kampimy na nowych.
Ale nie, nie umiesz czytać?
Ale na, nie na nowych. Na innych. Tych gorszych.
Do gildii i potem ich wyrzucamy i zabijamy?
Nie.
Nie bądź już chamscy, koniec odcinka. Ej, dawaj, robimy tak, jak mówiłeś.
Co?
Nie, nic, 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 nieważne, nic.
Co?
Ej, zaczęliśmy trzydzieści sześć, jest pięćdziesiąt dwa, trzynaście minut minęło, co nie?
No. Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Mów.
Piętka.
Heheszki. Nie, nie, adziox, cicho bądź, cicho bądź.
Heheszki. Heheszki.
Dobra, wiecie co, ja już kończę. Nagramy dwa odcinki jednocześnie, a i niedługo będzie seria z Rush Teama.
Heheszki.
Rush Team, bardzo fajna gra, polecam. Trzymajcie się, cześć, pa, też was kocham.
Dobra. Tak, masz rację. Bardzo fajna seria. Jak sobie stworzysz
Jesteś cipka.